Witaj, ukochany bracie, ukochana siostro. Niech łaska i pokój Boży będą z Tobą teraz, w tym wyjątkowym momencie, który się dla nas otwiera. Zapraszam Cię, byś złączył swój głos i serce z naszą modlitwą poranną. To święty czas, w którym prosimy o wstawiennictwo wielkiej latarni świętości naszych czasów, świętego Jana Pawła II. Wspólnie wzniesiemy nasze prośby do tego człowieka, który nie był tylko papieżem wielkiego formatu, lecz świętym, którego dziedzictwo wciąż inspiruje i prowadzi Kościół. Święty Jan Paweł II poświęcił swoje życie z całą duszą i ciałem, z miłości do Jezusa Chrystusa i Jego Kościoła. Aż do ostatniego tchu był niezmordowanym ewangelizatorem, głosząc dobrą nowinę wszystkim narodom, nie tylko słowami, lecz własnym życiem całkowicie oddanym Bogu. Jego droga była świadectwem żywej wiary i nadziei, światłem, które przetrwało XX wiek i rozświetliło początek XXI. Ukochane siostry i bracia, to z wiarą zwracamy się do Niego. Prośmy o wstawiennictwo tego olbrzyma wiary za wszystkie nasze intencje. Niech On z nieba patrzy na nasze dzieci, które są nadzieją lepszej przyszłości. Niech wstawia się za naszymi małżeństwami i rodzinami, fundamentami społeczeństwa i Kościoła. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Módl się za nasze domy, nasze rodziny i wszystkie rodziny na całym świecie. Ty, który teraz kontemplujesz twarz Jezusa, wstawiaj się za nami u Ojca. Pomódlmy się razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Pełna modlitwa Ojcze nasz, święty Janie Pawle II, z nieba okna ześlij nam swe błogosławieństwo. Błogosław Kościół, który tak ukochałeś i służyłeś, zachęcając go do odważnego chodzenia po drogach świata, niosąc Jezusa wszystkim i wszystkich do Jezusa. Błogosław młodzież, jedną z Twoich największych pasji. Pomóż im na nowo odkryć marzenia i podnieść wzrok ku górze, by odnaleźć światło, które rozświetla ścieżki życia na ziemi. Błogosław każdą rodzinę, bo Ty bardziej niż wielu innych dostrzegłeś działania ciemności przeciw temu cennemu przybytku, tej iskierce nieba, którą Bóg rozpalił na ziemi. Święty Janie Pawle II, przez Twoje potężne wstawiennictwo chroń rodziny i każde życie, które w nich zakwita. Módl się za cały świat, wciąż naznaczony napięciami, wojnami i niesprawiedliwością. Ty, który byłeś niezmordowanym przeciwnikiem wojny, wzywając do dialogu i siejąc miłość, módl się za nami, byśmy i my byli niestrudzonymi siewcami pokoju.
Święty Janie Pawle II, z okna nieba, gdzie żyjesz wraz z Najświętszą Maryją Panną, zlej na nas Boże błogosławieństwo. Przez Twoje wstawiennictwo daj nam łaskę, o którą prosimy w tej chwili. Powierzamy Ci nasze najgłębsze intencje, nasze dzieci, nasze rodziny, wszystkie trudności i troski, które dotykają naszych domów. Ojcze nasz, Ojcze nasz ponownie, zdrowaś Maryjo, pełna modlitwa, chwała Ojcu, pełna modlitwa. Boże pełen miłosierdzia, który wybrałeś świętego Jana Pawła II na przewodnika swego Kościoła jako papieża, spraw, abyśmy umocnieni jego nauką otworzyli nasze serca z ufnością na zbawcze działanie Chrystusa, jedynego Odkupiciela człowieka, On, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Ukochane siostry i bracia, z miłością, oddaniem i niezachwianą ufnością odmówmy teraz tę litanię wspólnie. Panie, zmiłuj się nad nami. A dalej wszystkie wezwania litanijne od Jean de Deus aż do Papież Pokoju, módl się za nami. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, za świętość świętego Jana Pawła II. Dziękujemy za świadectwo miłości Chrystusa na Jego obliczu, krzyża Chrystusa w Jego ciele, pokoju Chrystusa w Jego osobie, ciała i krwi Chrystusa w Jego rękach, światła Chrystusowego w Jego duchu. Dziękujemy, że mamy Go jako wielkiego orędownika. Dziękujemy, że patrząc na Niego i słuchając Go, nasza dusza raduje się w Chrystusie. Święty Janie Pawle II, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Niech moja dusza błogosławi Panu, a Bóg niech błogosławi nas przez świadectwo świętego Jana Pawła II. Wszystko to prosimy w imię Pana Chrystusa, w jedności Ducha Świętego. Amen. Teraz, z otwartym sercem, zapraszam Cię do małego gestu wiary i wspólnoty. Zamiast zostawiać prośbę w komentarzu, może podzielisz się swoją historią z nami. Pomyśl, co świętego Jan Paweł II znaczy dla Ciebie lub jaką łaskę już otrzymałeś aś przez jego wstawiennictwo. Twoje świadectwo może być światłem, którego ktoś inny potrzebuje do odnowienia wiary. Podziel się tym, co porusza Twoje serce teraz, a przy tym serdecznie zapraszam Cię do naszej wspólnoty wiary. Kliknij przycisk subskrypcji, by nasza wspólnota mogła się rozrastać i nieść Boże Słowo dalej. Święta Trójco, dziękujemy Ci, że dałeś Kościołowi papieża świętego Jana Pawła II.
i sprawiłeś, że w nim zabłysła czułość Twojej ojcowskiej miłości, chwała krzyża Chrystusa i blask miłosiernego Ducha. Z całkowitą ufnością w Twoje nieskończone miłosierdzie i matczyną opiekę Maryi był dla nas żywym obrazem Jezusa, dobrego pasterza, wskazując świętość jako najwyższy wymiar życia chrześcijańskiego, drogę prowadzącą do wiecznej komunii z Tobą. Wedle Twojej woli wyproś nam przez Jego wstawiennictwo łaskę, o którą teraz prosimy. Amen. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu. Drodzy bracia i siostry, jeszcze raz zapraszam Was do wspólnego uczestnictwa. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli ona Cię dotknęła, rozważ subskrypcję naszego kanału. Poprzez to pomożesz dalej głosić Słowo Boże i budować wspólnotę wiary. I oczywiście podziel się tą modlitwą z tymi, których kochasz, w grupach rodzinnych i przyjaciół. Wiara rośnie, gdy się ją dzieli. Niech Bóg pobłogosławi każdego z Was, a pokój Chrystusa niech zagości w waszych domach. Bądźcie z Bogiem i do naszego kolejnego spotkania, jeśli Bóg pozwoli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami.